Garry's Mod. Wkurzający instruktor prawa jazdy. Ła, ale mamy dzisiaj piękny dzionek. Sąsiada... Sąsiadów dzisiaj nie ma. Mogę nawet sprawdzić. Nie. Sprawdźmy, czy sąsiadów nie ma. Nie, nie ma sąsiadów na szczęście. No to jako, że kupiłem sobie ostatnio auto, a nie mam prawa jazdy, no to muszę zdać jakoś. No chyba, że nie znam. No to coś innego. Ale mam nadzieję, że zdam. Szybciej by zdałem. No. Um, idziemy. Tak, idealne. Dobra, pojedziemy moim autem. Tylko właśnie nie potrafię prowadzić. To może jednak wolno pojadę. Tak wolno, bardzo wolno. O kurde, gaz mi się zaciął. O nie! Gaz mi się zaciął. O nie. Co jest? No nie no. Pierdziel wszystko, ale umarło. Nie no. Znowu mi się gaz zaciął. Kurde. O kurde! Prawie do rzeki wpadłem. Co za szajs. Kurde. Nie to. Muszę sobie oddzielić auto. Kurde. Prawie w nim utonę. O kurde. No nie widać tyłu. Dobra, jedźmy powoli. Bez zdecydowania. O kurde, znowu mi się zaciął. Dobra, mam nadzieję, że teraz pojadę bezpiecznie. O nie, tory! O, okej. Jakoś przyjechałem. Dobra. Chociaż hamulec ręczny działa. Tutaj chyba było? Nie wiem. Nie pamiętam, gdzie to było dokładnie. Chyba tutaj. O, jest jakieś auto, no to chyba to tutaj było. Zaparkujemy sobie prowizorycznie.
O, o, la, la, la. O kurde. <laughs> Kolejny jeden nie zdał. <laughs> Beka z tych ludzi.
Już rozmawia. Dobra, pójdźmy do niego. Halo? Co jest?
Halo, witam.
Witam.
Co, co pana do mnie sprowadza?
E, chciałem zdać prawo jazdy.
Prawo jazdy pan mówi.
Tak.
Niech pan poczeka chwilę. Dobrze. To proszę nie zwracać na to uwagi, kurna, po następ-, po poprzednim nie posprzątałem.
Mm.
E, e, tak, pan na to nie zwraca uwagi. E, E, Pan na to nie zwraca uwagi, to po...
Dobrze.
To... Dobra, e, no to tak. E, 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 na co pan chce te prawa jazdy?
<laughs> Nic. Proszę mnie nie zabijać, bo zginę.
Dobra, na co pan chce mieć te prawa jazdy?
E, na auto.
Auto.
Tak, auto.
Mm. Niech pan poczeka. Mm, muszę tu zobaczyć. No, no, no. Dobra. Ym, no to... Y,
Co?
e, przepraszam.
Nie.
<laughs> Wyleciało mi coś z kieszeni.
Zdarza się. W moj, w moj... Tyle sąsiadów miałem, że kurde wszystko mi wylatywało z kieszeni.
Pro, pro, proszę, pro,
<laughs> Zniszczył pan stół.
proszę podpisać.
Yy, dobrze.
Dobra, jeszcze, je, jeszcze ja muszę podpisać. <laughs>
Dobrze.
Dobra, to gówno już jest niepotrzebne i tak nie za... E, co? E, Dobrze, e, możemy iść. Au. To, to jest auto, tak.
Dobrze. To ja wsiądę.
Ja wszystko będę, ja wszystko będę nadzorował, wie pan. Niech pan poczeka.
Dobrze.
Eee, niech pan na mnie poczeka. Dobrze, możemy jechać.
Jak mam prowadzić? Wolno, szybko.
Jedź, jedź prosto.
Dobrze. Tutaj jest za łuk. Pamiętam.
Panie, jak pan jeździ?
Mhm. Tutaj w prawo.
<laughs> Proszę jechać. Dobra, rozpoczynamy test na skręcanie. Proszę skręcać i robić bączki.
Okej.
<laughs> Jaki debil, co on robi?
Kurde, gaz mi się zaciął.
No nie!
Proszę pana, gaz mi się zaciął.
A kurwa, znowu taki debil.
Kierownica się wykręciła. Nie!
Jeden z tych, to jeden z tych debili. Proszę hamować!
Nie mam!
O nie, to jest jeden z tych, którzy nie umieją hamować.
Hamulec nie działa.
O nie!
Nie!
Proszę jechać pro...
Nie.
O ku...
Mam nadzieję, że...
Ała! Mój łeb.
<laughs> Nic się nie stało.
Niech pan poczeka. Moje supermoce wszystko naprawią.
Dobrze.
Be- Zro...
<laughs> Moje auto.
Do...
Auto.
Proszę pana, no to niech pan zobaczy. Walnę w to auto i będziemy na górze. Chce pan zobaczyć?
Tak. Ja pan tego dokonał.
<laughs> Nie wiem, proszę pana.
W sekundę wam ją wyciągnął.
Proszę kontynuować. Teraz, teraz test na jechanie prosto. Czy umie pan jechać prosto? Proszę jechać wzdłuż tego chodnika.
E, tak, potrafię.
No co za debil.
E, teraz gdzie mamy jechać?
Dobra. Na kręgle, w stronę kręgli, tam no.
Okej.
O kurde, gaz mi się zaciął.
Nie, to debila.
<laughs> Gaz mi się zaciął!
Dobrze, dobrze, proszę pana. Y,
E, tak.
Panie, teraz, y, teraz zrobimy mały test.
A jaki? O kurde, gaz mi się zaciął!
Zobaczymy, czy pan... Zobaczymy, czy pan jest jednym z tych.
O kurde, gaz mi się zaciął! <laughs> Jest ręczny mi pomógł.
Fajnie. Zobaczymy, czy pan jest y, jednym z tych ludzi. Y,
Dobrze.
Jeśli ją przejedzie, to...
<laughs>
To jest na przejeżdżanie ludzi. A to jest, to jest ten, który trafia i przejeżdża ludzi. No, rozumiem. Rozumiem.
Gdzie jest ten typ?
Ty? A, już idę. Niech pan poczeka. I niech pan się tam popatrzy, coś tam, bo ja, ja już go panu przyniosę. <laughs> Szranie, to jest twoja, to jest twoja zdobycz.
Ile on będzie to przyjechał? Jak to? Jak pan tego dokonał?
O!
<laughs>
Dobra, wywalam go. Dobrze. O! Niech pan poczeka. Niech pan poczeka.
Nie da się.
Musi pan mnie zatrzymać, proszę pana.
Nie, <laughs> zatrzymam się.
Niech pan się zatrzyma.
Dobrze.
O kurna, no tak, przecież on nie umie hamować. Dobra, to jest okazja. <laughs> Nie. Kolejna. Dobra. Niech pan teraz wraca na... na...
Zablokował się.
Kurna. Jestem super silny, tak więc no. Dobra, niech pan wraca na, na, na siedzibę. Tam, wy, tam, tam wszystko zrobimy.
Okej. Gaz mi się zaciął. Spokojnie, mam ręczny.
Proszę pana.
Tak.
Nie. Gdzie ten ręczny?
Tutaj.
A tu.
O kur.
O nie, trzeba go reanimować. A w sumie forsę mi dał. A w sumie nie, jeszcze nie dał. A jak nie dał, to trzeba go reanimować.
Gdzie pan... Gdzie... Czemu pan pije? Przecież ja nie... Przecież mnie tam nie ma.
Nie ma tu, dobra. Dobra, reanimacja. Do-
Stałem. No.
O, dobra, wsiadaj pan.
Dobrze.
Trzeba, trzeba wrócić do mojej siedziby i się rozprawić za to, co pan tutaj robi, no.
<laughs> Co pan chory?
O, jakim, jakim cudem, wie pan to po kacu, znaczy co, ja, jakim cudem pan tu wjechał? Nieważne.
Nie wiem, jakoś.
Nie wiem, nie wiem jak, jak pan ma jeszcze sprawne to swoje auto.
O kurde!
Chyba auto totalnie rozwaliłem.
Niech pan poczeka.
Rozwaliłem!
Dobra.
Kurde!
Niech pan poczeka.
Pewnie nie zdałem!
Czy?
Pewnie nie zdałem!
Nie.
Pewnie nie zdałem!
Nie, no proszę pana, niech pan się uspokoi.
Dobrze. Ale auto i tak zepsułem totalnie.
Y, y, ale czekaj panie, musimy się rozprawić. Tutaj tak. Stolik, bo bez stolika to tak wie pan.
Dobrze.
Tak. Y, ale proszę go zostawić.
Okej. Okay. Gdzie stolik?
Tu. Dobrze. No to...
<laughs>
Proszę pana! Daj ten stolik pan.
Nie mam.
Dobra. Dawaj pan forsę na, nio- na niego.
Okej.
Czekaj.
Okay. Kasa, kasa.
Mano, no, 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 no.
Dobra, ma pan kasę.
Mm, O, dobrze, dziękuję.
Buty inne miasto, nie pytaj.
E, No to tak, już panu daję wyniki.
E, dobrze.
E, Niech, niech pan poczeka, muszę tam pogrzewać trochę.
Okej.
Mhm. Gdzie to gówno jest?
Ciekawe co wygrzebie. Sobie zaparkuję koło tego auto.
E,
Moje auto. Zaparkuję koło niego.
Mm, tak, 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 to, to.
Okej.
Dobra, jeszcze tylko na tej karcie podpisuję wszystko. Okej.
Dobrze, chyba podpisał.
Yy, yy, daj pitowanie.
To jest ta karta? Dobrze.
Pójdź tam. Ja muszę jeszcze patrzeć. Dobra, masz! To są wyniki.
Dobrze.
Nie zdał pan, brawo. Jak wszyscy, którzy tu zdają. <laughs>
Kurwa! Do dupy to zrobię.
Proszę to przyjąć. No, no, nie, nie, niech pan nie spierdziela.
Nie, nie trzymam.
Ja pana... Ała!
Stwierdzielam!
Ała!
No, dobrze panu tak.
<laughs> Policzymy się jeszcze, zobaczysz.
<laughs> Nie zobaczę.
Pokój w ogóle.
Dobra, wróciłem jakoś bezpiecznie, ale moje auto trochę jest uszkodzone nadal. Yy, jest włączone i nie da się go wyłączyć, bo mi się przycisk spalił. Beczki są? Są. Yy, taka. Zobaczmy, czy, co mamy dzisiaj w szafce. Jak to było? Nie wiem, jak to było. Pieprzona szafka.
Fuk, fuk.
To tam. Mhm.
Dzień dobry, nie zdał pan.
<laughs> Jak to?
Proszę zapalić.
Znowu?
Nie zdał pan.
Czekaj, czekaj.
Nie stał pan. Do widzenia. O, a jeszcze... O, dobra, drzwi.
Dobra, pójdźmy sobie na kręgle. Może tam instruktora tego nie będzie. Szybciej windę. Okej, zero. Nie no, ale potrafię prowadzić. Gdzie jest moje auto? Nieważne, z buta pójdę. I believe I can fly. I can touch you can make. I always yours. O. Okej. Idziemy sobie na kręgle. Okej. Właśnie muzyka. Co jest?
Dzień dobry. Nie zdał pan, wie pan o tym.
<laughs> Wiem.
Niech pan sobie przeglądnie.
Aha, faktycznie nie zdałem.
Tak.
Nie zadał pan mi.
Co?
No nie jest.
Dobrze, możemy w partyjkę w kręgle zagrać, jak pan chce.
Ale czemu nie ma kręgli?
Mnie się pan pyta?
No ja dopytam się, bo nie wiem, gdzie są kręgle.
Hmm. Partyjkę kręgli i wyjaśnimy sobie, czemu pan nie zdał, prawda? Prawda.
Dobrze.
Hmm. Hmm.
Zobaczmy, kto pierwszy strajka zrobi. I. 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 Kurde, prawie strajk. Cyk. Zobaczmy, kto szybciej pie... On nie strajka. Kurde, walone kręgle. No. <laughs> O, strajk!
Strajk. Strajk.
<laughs> Co? <laughs> Strajk!
Hmm.
Kurde, nie.
Strajk.
Strajk!
Strajk.
Strajk. Chyba już na kręgle nie idę. Hmm, ciekawe, co dzisiaj wymyśli. O nie, słyszę windę. Muszę się schować w szafie szybko.
On wszedł.
Mm. Mm.
Miałem drzwi wyważyć.
Ej, nie, weź jeszcze raz, bo, bo się nie udało stegować tego.
Dobra. Nie.
Dobra.
Ciekawe, co dzisiaj ten instruktor odwali. Nie przy, nie zgadnę, przyjdę do domu i powie, nie zdałem. O, przyszedł. Na piętro.
Mm. Czuję świeżość. Czuję świeżość niezdanego egzaminu na prawo jazdy.
<laughs> Co za pajac. Co za pajac?
Czuję.
Nie! Nie, co za pajac? Co za pajac? Co za pajac?
Tak, czuję. O, wysrał się tylko na jego...
A mój komin.
O.
Nie, mój kibel! Nie.
O, ale daje.
Nie, tylko nie mój kibel.
Czekaj, cicho, cicho. Aha. A, czuję coś.
Nie, on coś czuje. Nie. Nie.
Hmm.
On czuje to. Nie. Nie. Dobrze, że kurde kupiłem pancerną szafę. Dobrze, że kupiłem.
Coś, coś,
Dobrze, że w Ikei kupiłem pancerną szafę.
coś czuję. Coś, coś dochodzi z tej szafy. Czuję czysty, za-, czysty zapach niezdanego egzaminu na prawa jazdy.
Dobrze, że pancerną szafę kupiłem. Nie. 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 Nie, nie, tylko nie poruwa!
<laughs> A, tu się krył. Niech pan zgadnie. <laughs> Nie zdał pan.
Taski!
O, taczki nie zdał pan.
Aha, nieważne. Zobaczmy, co w tym liście jest napisane. Aha. Znowu nieudane. Będę musiał skorzystać z okna. Bo nawet tych taczek się nie da wyrzucić przez okno.
Głupie taczki. Czemu ja czuję? Słyszę windę. O nie. E, fast auto, fast auto. Fast auto?
O!
<laughs> Nie. Fast auto, spierdzielam.
O! Nie zdał pan.
Nie!
Pan nie.
Nie, on tu jest! On tu się zbliża. On tu się zbliża, nie.
A.
A, chyba go zgubiłem. O nie, też jedzie.
<laughs>
<laughs> Nie. Wezmę sobie taksówkę.
Ała! A no tak, przecież ja też nie zdałem prawa jazdy.
Wezmę sobie taksówkę. Gówno prawda, że nie zdałem. Zdałem. Tylko kurde, myślę. Tylko udawałem, że kurde nie umiem prowadzić. W Ameryce zdałem.
Ameryka nie ma nic do rzeczy.
Nie, nie, on tu się zbliża! On słychać go! On tu jest blisko, on tu jest blisko, on tu blisko jest.
Ameryka nie ma nic do rzeczy. Uciekaj, uciekaj, nigdy przede mną nie uciekniesz. Niezdane prawa jazdy nigdy cię nie ominą.
Walona taksówka!
O. Ała.
Sam nawet nie zdałem, pajac, pewnie.
O!
O nie, zbliża się. Gdzie ty jedziesz? Nie do hotelu, nie do hotelu. Dobrze, tutaj jedź. Nie pojechał do hotelu.
What you doing on my swamp?
Nie, słyszę go, nie. Nie.
What you doing in my swamp?
Nie. On tu jest!
What you doing in my swamp?
Szybciej w taksyku! E, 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 e.
What you doing in my swamp?
You and me, you and me, Sentry, go, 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 down. Damn it, gotta move that gear. This thing ain't on autopilot. Damn it,
Dziękujemy za oglądanie.
hold this Don't touch that.
A,
Widzimy się w następnym filmie.
aha, i jeszcze jedno.
Tak.
Stał pan.
Jak to?
<laughs>